Hejka wszystkim, tu Lena z kanału Lenagameing i dzisiaj, oj, chyba wpakowałam się w niezłe kłopoty. Trafiłam do najdziwniejszego więzienia w Robloxie Tung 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 Sahur i muszę stąd uciec. Idziemy, ogólnie uciekamy z więzienia Tung Tunga. Idziemy, Boże. No to mieliśmy łatwiejsze jakieś przejście. Hop. Ucieczka z Tung Tunga. Musimy uważać, żeby tutaj nie... Aha, czyli tutaj już spadniemy, dobra, czyli nie możemy dotknąć jakby ziemi, bo jakby już... Tu jest jakiś gracz. Ui, i tu jest graczka. Można się pewnie zmienić w trello. Aha, dobra. Rozumiem, bo tu trzeba skakiwać na to. Nie chcemy Robuxów. Nie chcę wydawać kasy na Robuxy. Pierwsze ich nie mam. No i co tutaj teraz? Oni nie wiedzą, że trzeba najpierw tylko nakliknąć i uciec. Okej, złapałam skorczeczki. Dobra. Teraz musimy lecieć od razu na górę. Gdzie on tutaj jest? Dobrze, on jest tam dalej. Tu ludzie ogólnie spadają. Ej, no leć, leć. Ogólnie. Ej, to ten tung tung jeszcze za nami idzie. Jak ja grałam niedawno w też taką ucieczkę, to nie szedł aż tutaj za nami. Ciągle idzie za nami? Nie, zblokował się, zblokował. Jej, mamy otwarte. Dobra, idziemy. Okej. Jesteśmy, wow, szósty level. Trochę mnie blokuje.
To jest ogólnie tego Brand Burrito, Brand Burrito. O Boże, wyszłam już trochę z sprawy do grania. O. No i dobra, ej, ja muszę być pierwsza. Ty, ona nie może. Strata szósty. Dobra, idziemy teraz tu. To leci czy nie leci? No to leci czy nie leci? Dobra, idziemy. Level czwarty chyba nam się już uda, nie? Tak, uda nam się spokojnie. To jest ogólnie chyba najłatwiejsze. O, uwaga, bo on tam musi przejść gdzieś tam. On musi przejść gdzieś tam ogólnie. Nie możemy teraz wbiec, bo on nas szybko złapie. Dobra. O, widzicie? I już do nas biegnie. Już biegnie, a ja muszę zrobić tu. Ja kliknęłam. I co? Kliknęłam to czy nie? Nie wiem ogólnie, czy ja tak kliknęłam. Nie, no, nie kliknęłam się. Boże, dlaczego ja tego nie umiem nakliknąć? Nakliknęłam. Nie, Boże. Czy ja muszę być taka... Czy ten tung-tung jest na serio taki upośledzony? Taka... Boże, kliknęłam to czy nie? No proszę. Proszę. Nie kliknęłam tego. Niech on sobie pójdzie stąd. Dobra. Lecimy. Kliknąć. Co? Złapał nas. Dobra. Teraz sobie idziemy. On gdzieś tutaj. Sobie tak... Aha, dobra, złapał nas. Musimy to jakoś inaczej. Pójdziemy sobie tu. I naokoło, hop. Goni nas tutaj dalej. Jeszcze tam... Nie, tam się zablokował. Okej. Klik, klik, lecimy. Dobra, tylko teraz musimy uważać, żeby nie spaść. Bo jak spadniemy, to on nas może złapać. Dobra, no i co?
Ogólnie teraz musimy już znaleźć drabinę. Aha. Uj. No. To będzie tak najlepiej. Ustawmy. Idziemy z tą drabiną. Okej, co ja już ją podstawiłam? No dobra, możemy powiedzieć tak na oko. Podstawiłam. A co ty robisz? Fik. Ojej, jakoś się nie umiem tego wejść na drabinę. Co? Dobra. No otwieraj. Ty może bardziej w tamtą przesunąć trochę. Nie. Dobra. Zobaczmy teraz. Ej, kto mi ją przesunął? O dobra, dzięki. No przesuń ją bardziej, przesuń.
Tylko on jest chyba na mojej drabinie. Takie pytanie. Nie wiem tego. Uff, to było naprawdę super i udało się! Dotarłam do drabiny! Ale co jest na górze? Czy to już wolność, czy może pułapka? Tego dowiecie się już w drugiej części. Zostawcie łapkę, suba i napiszcie w komentarzu tung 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 sahur. A dam wam serduszko. Do zobaczenia. Pa!